Witajcie! Dzisiaj oprowadzę Was po przyczepie AM AM Kebab. Zapraszam!
Zaobserwuj nasze profile i subskrybuj nasz kanał.
Nasza przyczepa jest w pełni wyposażona. Na naszej przyczepie znajdują się dwa potisy służące do opiekania mięsa, podgrzewacz do mięsa dwukomorowy, jeden przeznaczony na mięso wołowe, drugi na kurczaka. Dodatkowo mamy kontakt grill oraz frytkownicę. W przyczepie gastronomicznej AM AM Kebab znajduje się również lada chłodnicza, w której przytrzymywane są surówki oraz sosy. W przyczepie znajduje się zamknięty obieg wody. Mamy również dwie mroźnie, w której przechowujemy produkty mroźnicze, takie jak pieczywo, frytki, falafel, bataty oraz mięso. Dzięki temu, że mamy tutaj tyle miejsca, nasza przyczepa przygotowana jest na wysokie obroty.
Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zostawić komentarza i dołączyć do naszej społeczności. Do zobaczenia w następnym materiale.